Kurwa, ale to ma wejście dobre.
Przepiękna planeta. Ale muzyka ładna.
Ty, kurwa, gdzie ta muza?
Gdzie ta muza, kurwa?
To widzisz, coś chyba było nie tak z tą Noble One. Nie, ty jesteś Noble Six.
June, I want your eyes on the sky.
Ja, ja jestem Noble Seven. Stary, jesteśmy tą samą osobą, pamiętaj.
No. No ja jestem ten.
Let's go, Six. All right, Noble Team, spread out.
Jesteś kurwa tym.
Watch the approach.
Boże, jak to się nazywało? Eee, jak w Fight Clubie, ty jesteś kurwa Tyler Durden.
<laughs> Mamy iść do bossa tutaj.
Boss.
Nie, to jest kat. Kurwa.
Ej! <laughs> Ej!
<laughs> Terrorysta!
Uratuj miasto!
<laughs> Kurwa, kosmici!
Ej! Hej! Uratuj miasto Lego City! <laughs> Z rąk niebezpiecznych indyków!
Hej!
A napierdalam już?
Kurwa, przez okna strzelają.
They're headed into the basement. Move down to the lower level.
Ale ja cicho strzelam z jakiegoś powodu. O kurwa.
A ich w ogóle trafiam? Bo nie widać.
Control bursts, control bursts.
A co oni tak śmiesznie... <laughs> Czemu oni tak śmiesznie biegają? <laughs>
<laughs> Bo się boją, taki ten.
A nie zabiję go!
Sorry. Głowę mu odcinam!
Ty, a jak zbierać amunicję do giwery? Bo jest bida trochę.
No i giwerę musisz wziąć.
Nie będę walczył bronią wroga.
Stand down, Noble. Stand down.
<laughs>
Contacts neutralized.
<laughs> To pistolero.
Jestem pistolero jak Krzysztof Piątek.
Uuu, i ma.
O Jezus, Elita! Elita!
O wy kurwie.
Cię rozpierdalam, Bartek, ty uważaj!
O kurwa, no rozjebali mnie.
No właśnie, kurwa. <laughs> O ja pierdolę!
Kurwa, żeś jebnął ptaka. <laughs>
Chodź tu, kurwa. <laughs>
To jest jakieś derby robimy? Kurwa, daj mi wsiąść.
Ty nawet ten zeskoczył, <laughs> kurwa.
Noble Leader, I'm seeing heat sigs on the structure ahead.
Elit! Jebać go!
Kurwa!
Spokojnie. Wyprowadzę nas stąd, wyprowadzę nas stąd!
Kurwa! Kurwa, dostaję!
Wyprowadzę nas stąd!
Jedź! <laughs>
<laughs> Kurwa. Dobra, masz już tarczę? Wracamy tam. To jest wróg. Dobra, dismount, dismount, dismount!
Wysiadam! Woo!
Granat!
Goddamn Ruskies! Tu, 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 tu.
Goddamn Ruskies! Elita po prawej.
Teraz pierdol go! Zajmuję innymi.
Coś mnie innego! Nie żyje.
Tak nie żyjesz. Kogoś wysadziłem.
Nie żyje.
Widzę.
<laughs> To,
<laughs>
Noble Leader, I'm seeing heat
<laughs> to są tak...
I to ty jesteś
O
sigs on the
ten
kurwa.
structure ahead.
doświadczony?
Ta.
<laughs>
Mam input delay dziesięć sekund. <laughs> No spierdol się ode mnie.
Ale tak, ktoś ci kazał takie ustawiać? Nie, żartuję.
<laughs> Jestem niewinny, kurwa.
O kurwa, wyjebało mnie.
A żyjesz?
Nie żyję.
Nie. <laughs>
Noble... Friendly.
O kurwa. <laughs> No to już jestem unpromoted. O, to jest to. To jest tak zwany needler. I pa. To strzela takimi, to jest namierzane. I jak para w ciebie trafi, to to eksploduje potem. Aaaa! <laughs> O kurwa!
Kręgle. <laughs> O kur...
Co? O ja pierdolę!
Się skup na drodze, a nie...
Dobra.
<laughs> Take me to the home.
Nas tego dali.
To the place I belong.
Zajebcie, skurwysynów. Au, au, au!
West Virginia.
Mountain mama.
Some mama. Take me home.
Michał.
Country roads.
Country road.
Hold your position. Dobra.
Noble Leader, be advised, I have visual on inbound Covenant dropships.
Aim for Covenant dropship.
<laughs>
Six, hold position.
Hot position.
Clear an L Z.
Consistency. Ordinance.
O, ordnance.
Ordinance. High command.
Ulala! Tu snajpa leży, weź sobie.
High... High...
Be advised, we got hostile dropship inbound.
Where?
Tu, na ordnance. To jest nasze, nasz cały ordnance. <laughs> O ja pierdolę!
Kurwa, ten statek na nas napierdala. pięć metrów od nas, a my się bawimy. Można powiedzieć, że siurkiem. Dobra. Uuu, jeden nie żyje. Jeden leży z K B D. Kurwa, nie trafiłem.
Kolejny dropship.
Kurwa, czekaj, bo napierdala na mnie dropship. Drugi leży z K B D. Trzeci leży. Czwarty. Kurwa. No przeładuj, celuj tylko.
Ja, ja kurwa muszę w tył.
Piąty leży. Dobra. Leży z K B D.
Bo ta ewakuacja już tam odleciała.
A skoczyć śmigło? No nie mogę. <laughs>
Cześć?
O! Można! Można!
O kurwa.
Można! <laughs> Żyjesz?
Nie.
Uważaj na tarczownika.
Uuu. A co mi daje tarczownik?
W rączkę mu możesz strzelać. No i nie żyje. <laughs>
Szybko poszło. Tu coś leży. Snajpa tu leży.
A tu jest zbrojownia! Tu jest zbrojownia!
Oła, dostałem, to jest. Kurwa, napierdala. Oła, o kurwa, oła.
No, złaź stamtąd, skacz stamtąd! <laughs> Kurwa! Elita, elita jest, przyleciała.
Kat, kochanie, broń mnie.
O, tu od prawej nas flankują.
Chryste, pan nie żyje. Boże, ledwo żyje. Oła, oła, oła. Chowaj się. O kurwa, dostałem rakietą. <laughs> Co oni mają na plecach, jak im garba odstrzelę? Czemu taki gaz z nich wylatuje?
To jest ich...
<laughs>
To jest ich pojemnik chyba z tlenem takim ich.
Ze spermą.
Tak. <laughs> Trójką przełączasz granaty jak coś.
To są spermo żołnierze.
To spierdolić skurwysynów!
Granat rzucaj! On jest sam.
No ale tam jest kurwa hostage! Mają zakładnika.
Ale możemy go stracić.
Negative four, stay on the entrance. Two, hand over.
No i tak go stracimy.
Five and six, clear the hole.
Idziemy, dawaj.
No kurwo jebana.
Uuu, co to?
Przepraszam.
<laughs>
Jak ci się gierka podoba na razie?
How long?
How long?
Question of my life.
A myślałem, że on powiedział hello.
Question.
The question is, when will the station be back online?
Nawiązanie do, wiesz, nazwy gry.
<laughs> Do serii gier.
Two weeks, earliest.
<laughs> Hello.
This is plasma damage.
Wow, wow, my God, help us all.
My God, help us.
Yo, Paul, dziękuję widzowie za pierwszy odcinek. Żegnamy się. Cześć, Paul. Do usłyszenia w następnym. Puh. <laughs>
Już kurwa pierwszy.
Dzień dobry, młodziki. Pytacie się mnie, czy zginiecie dzisiaj wszyscy. To odpowiedzi nie znam.
You've got enemy contact, Spartan.
Ale wiem jedno, że Polska musi być wolnym krajem.
<laughs> Za Polskę!
Czym ty jeździsz? A mogę tym jeździć? O kurwa, mogę tym. Uuu, przesuń się.
Dobra, do ataku! Za mną! Noble Six!
<laughs> Transformers, roll out. <laughs>
<laughs> Zabija mnie. Zabija mnie. To nie jest efektywne, kto by się spodziewał.
Cio. Wydaje ci się. <laughs> Nie masz po prostu tych uprawnień do jeżdżenia <laughs>
<laughs> I am not
Noble two to Sword Control.
wózkiem widłowym.
forklift certified.
Clear. Over.
<laughs>
Head for the main. I'll brief you as you go.
Tarara, ta, ta, ta. Jedziemy! Woo! Ty, ej.
Source Control, I see a target locator. Any artillery support in the area?
Trochę chyba chujnia, wiesz?
No, ja ją potrącę.
Limited, but we'll prioritize whatever you need, ma'am.
Czekaj, czekaj, mam pomysł. Uważaj.
O kurwa. <laughs> Czekaj, czekaj, mam pomysł.
<laughs>
O, ale już checkpoint.
Limited, but we'll prioritize whatever you need, ma'am.
Poczekaj. O, o, patrz jak wysiadłem.
No widzisz?
Kurwa.
But.
<laughs> Chciałem uciec, ale utknąłem na barierce.
Forgive! <laughs> Ja mogę cię wyrzucić, jest to tam powiadomienie.
Limited, but we'll prioritize whatever you need, ma'am.
Kurwa.
Dobra, derby. Eee.
<laughs> Nie, pierdolę.
Czekaj, przebiję cię przez tekstury.
Chodź tu, kurwa. <laughs> Chodź tu. No i co?
Mogę cię przez tekstury jakoś przebić?
Kurwa.
Ała.
O! <laughs> Dobra, na dwa hity schodzisz, dobrze wiedzieć.
Sorry. O Boże. <laughs> Ja teraz...
Boże.
Limited, but we'll prioritize whatever you need, ma'am.
Nigdy nie odbijemy tej bazy. Użyjesz tego na nich, czy nie?
A mam?
No?
Artyre... Artyleria.
Artyleria!
Tu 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 ru, ru, tu tu.
Moja Bośnia młodosla.
Artyleria. <laughs> Chodź kochanie, dam.
Jeszcze z gunnerem.
The old ferrying station has
Z Gunnerem.
Wbijaj na tego.
its own comms array.
A poza Z
That should bring us back online.
<laughs> Jeszcze z Gunnerem,
gunnerem. Ja pierdzielę.
Airview Base has an anti-air battery that will help
wow.
Jaki win.
clear the skies.
Gun game. Przecież my na ziemi nawet nie jesteśmy.
Robimy drive-by. O Jezu, dropship tam jest.
Drive by shooting, pod jebanym kinem. Strzelam do twojej suki w święto walentynek.
On poleciał, widziałeś go?
No i wszyscy tu latają.
Ja widziałem Granta, jak leciał do... O Jezus! Dobra.
Lecisz, malina.
Dobra.
A to jest tam nasi, a ja do naszych pruję jak zły.
O, kac tu jest. <laughs> O, nie żyje.
<laughs> O! A.
<laughs> Jezus, kac mnie prowadzi. Ci, kobieta prowadzi, pomóż mi!
<laughs>
Nie no, zabiła mnie. <laughs>
Serio?
Tak.
<laughs>
Kurwa, ile ten granatnik żyje? Złoty granatnik, złota elita, prawa strona.
O, nie żyje.
No i gówno, ale żeś się rozjebał za zero. <laughs> Lecimy dookoła. Ale dropship mnie prawie rozwalił.
A, ja biorę, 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 dzida, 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 dzida. Na... Dawaj, ogień na tłoki, ogień na tłoki.
O, o kurwa!
Żyję.
Pod kontrolą.
<laughs> Bym rzekł.
Rozumiem.
O, pięćdziesiątka!
O, widzę, na wzgórzu są. Pomagam ci, zjadam jednego. Drugiego też.
Boże, pięćdziesiąt mam.
Korzystaj. Lapua Magnum!
Uhu! Uhu! <laughs> Jak giną.
To sprint jest znowu jak coś.
<laughs> Zajebista jest ta pięćdziesiąt, ale ona ma bardzo mało pocisków.
Ale one shotu jak w główkę dasz.
<laughs> Sprawdźmy. <laughs>
Are you sure about that?
Flipuj, flipuj, flipuj tą furą.
To moja wina. Kat, idziesz? Sexy, chodź. Jezus, mamy wszystko.
Jedyna, to jest ta jedyna ci...
Du duże bronie i dziewczyny w tym samochodzie, <laughs> kurwa.
No brakuje jeszcze drogiego alkoholu i...
<laughs>
<laughs> I jeszcze paru innych ciekawych rzeczy, których nie mogę mówić w tym momencie. <laughs>
Ej. O. Jest! <laughs> Lecimy dalej.
Rozjebane, ale działa!
Bum, bum, bum.
Całą grę z jednym pojazdem.
O, mogę. Ten pojazd już ledwo co się trzyma.
Brak oporu.
Taka informacja. Patrz, a uratowałeś tych ludzi, ja ich w życiu żywych nie widziałem. Gratuluję.
<laughs> Gratuluję. Czasem ja tylko.
Plasterkiem byle gdzie na oślep i tak nie trafi. Cały sam mam teraz skurwysyny.
Co tam, Kat, u ciebie?
O!
Jak tam, Kat, ci mija ostatnio dzień?
Corvette's hitting this base hard.
Może jakaś kawka, coś ten powiesz tym wszystkim?
Where's our orbital support?
Widziałeś, rozjebałem ich dwóch w pół sekundy.
Got to have four platforms to take it out with a single nav
<laughs> Nikt tego nie zrobił.
O Jezus!
<laughs> I'm about to explode! <laughs> Zajmowałem.
<laughs> A to... No kurwa.
<laughs> Oho, cholera, nie żyjesz chyba. Chodź, Kat, wejdziemy do środka. Chodź. Idziemy bez niego, Kat.
<laughs> Nie, no nie.
Got something you want to tell me?
Da, daj mi bądź... <laughs> Daj mi być trzecim kołem, kurwa, tak.
<laughs>
<laughs>
Co ty, Kat, odpierdalasz?
Ty, ale kat taką mechaniczną ręką to taki fisting mogłaby <laughs> zrobić, kurwa.
Kat, ty musisz...
Head upstairs and assist Emil. George, make sure he gets there.
O Jezus! O Jezusie.
Six, head upstairs and assist Emil. George, make sure he gets there.
Lecę na prawą flankę. Nie żyje.
Kurwa mać, no. <laughs> Lecę na prawą flankę.
<laughs> Nie moja wina.
Nie żyję. <laughs>
Nothing to report.
Kurwa, ja w niego granat przylepiłem, a ten na nas poleciał. No, kurwa!
Ja pierdolę, no.
<laughs> Ale mi wyjebał. Troszkę.
Kurwa.
Ja pierdolę, co za... No prawie żeś Hanna, Hanna Forda zabił.
No bo mi się myli, ja tu się klika, nie F.
No Hanna Ford tutaj leci, kurde.
Leży. Nie leci, on leży, nie żyje, Piotrek, on nie żyje, idziemy.
Nie, o, oni żyją, oni jeszcze żyją, ale to ich tak nakurwia coś.
Nie żyją. No. I dopiero atakują oni punkty militarne na początek. Oj.
Jest, long sword.
Beautiful, ain't it? Someone should take a picture. Nice work, by the way.
I aim to please.
Halsey to doktor, który pracuje nad programem Spartanów.
I requested your assistance, Commander, and do not need a report on events my own doorstep.
Ale tyłek. Ale oni mają te... Co to jest za ujęcie kamery?
Is a detailed account of your
Cześć, jak teraz strzelę?
W głowę.
Ja też.
<laughs> Spodłapałem.